Cześć, nazywam się Mateusz Serwach i witam w kolejnym webinarze od MDD. Dziś porozmawiamy na temat sal konferencyjnych. Jak zaaranżować je w taki sposób, by były jak najbardziej przyjazne użytkownikom. W naszych salach konferencyjnych w Bydgoszczy, które mieszczą się przy ulicy Toruńskiej 33, postawiliśmy na składane stoły na kółkach PFT oraz krzesła Sheila. Dzięki temu, że nasze stoły PFT mają kółka i składane blaty, możemy w łatwy i przede wszystkim szybki sposób przearanżować przestrzeń. Z układu szkolnego sali, gdzie każdy użytkownik ma dostęp do stołu, do układu teatralnego, w którym nie jest potrzebny stół, a możemy umieścić więcej miejsc siedzących. Jaki stół wybrać? Najlepiej taki, który posiada składany blat i kółka. Dzięki kółkom w szybki i łatwy sposób możemy przearanżować naszą przestrzeń. Z układu szkolnego przejść do układu teatralnego w dosłownie kilkanaście minut. Stoły ze składanymi blatami oszczędzają miejsce w momencie, kiedy nie są używane. Potrzebujemy następnie mniejszego pomieszczenia do tego, aby te stoły składować. Jakie krzesło wybrać? Krzesło przede wszystkim musi być wygodne. Na konferencjach, w salach konferencyjnych spędzamy często cały dzień lub kilka godzin. My zdecydowaliśmy się na krzesło Sheila. Możliwość sztaplowania oszczędza miejsce. Krzesło na kółkach dzięki mobilności szczególnie użyteczne jest podczas codziennych obowiązków biurowych. Dostępne komponenty takie jak podłokietniki lub tapicerowane siedzisko pozwalają dostosować funkcję i wygląd krzesła do wymagań użytkownika. Na naszej stronie internetowej dostępny jest konfigurator, gdzie będziecie mogli złożyć krzesło Sheila takie, jakie potrzebujecie, z podłokietnikiem lub blatem do pisania. Wiemy, jakie wybrać krzesło i wiemy, jaki wybrać stół. O czym jeszcze powinniśmy pamiętać? O akustyce. To, co widzicie za mną, to panel akustyczny, który zapobiega rozprzestrzenianiu się dźwięków. Zastosowanie paneli akustycznych to odpowiedź na wyzwanie współczesnego biura. Ekrany skutecznie redukują poziom hałasu i eliminują pogłos we wnętrzach. Dostępne są w różnych kolorach, kształtach i tkaninach. Wiemy, jak zaaranżować funkcjonalną i ergonomiczną salę konferencyjną. O czym chcielibyście porozmawiać w następnych webinariach? Dajcie znać. Cześć.